Downo, downo tymu, kej kraina ta była skuto lodym i tōnyła w śniegu, antyczni Sumerowie piyrszy roz zakryncili kołym. Świat bez wieki trwoł w mroźnyj aurze i czekoł na prōmyk słōńca i iskra nadzieji. I prziszoł tyn czas, że śniegi zaczły topnieć, a spod lodu wyłōniōł sie nowy świat. Ukozały sie niy ino skamieliny noszōnce ślady roślin i skorupiokōw, ale życie wraz ze słōńcym wloło sie w zakamarki Jury. Wnet ludzie zapōmnieli ô mamutach, a koło ôd Sumerōw dali sie krynciło. Świat potrzebowoł wiekōw, coby ludzkość uwierzyła, jak daleko idzie zajechać, korzystajōnc z dobrodziejstwa tego wynalozku. Tak zaczyno sie historyjŏ kolarstwa gōrskigo w Ogrodzieńcu. Kamieniołōm w Ogrodzieńcu je rozległym, jednopoziōmowym wyrobiskym stokowym, położōnym na wysokości wele 420 do 440 metrōw nad poziōmym morza. Wysokość wschodnij ściany wyrobiska przekraczo miejscami 20 metrōw. Profil odsłōniyntych tu utworōw skalnych ôbejmuje wapiynie płytowe warstw zawodziańskich, kere ôsadziyły sie w płytkim morzu szelfowym na poczōntku gōrnyj jury, wele 155–160 milionōw lŏt tymu. Tukej właśnie wytyczōno bydzie trasa Akademickich Mistrzostw Polski w Kolarstwie Górskim 2019. Całość na ôtwartym i rozległym terynie. Pora niewielkich zbiornikōw wodnych, wokōł drobno roślinność. Roztōmajte podłoże skalne, iły, wapiynie, zero asfaltu, prawdziwy offroad. Szykujcie forma na techniczne zjazdy i terynowe przeszkody. Przed wami niyjedyn rock garden abo chicken line. Przejazd przez woda niy ôminie nikogo. Niy braknie wōm miejsc do wyprzedzaniŏ. Cōż wiyncyj rzec? Jak stwierdził Levin Maradeco King, lecōnc i sznupiōnc po trasie, je ôna raczyj szczyniacko prosto. Czy podobnie ôcyniōm jōm studynci, kerzy zjadōm sam niebawym z cołkij Polski? Zapraszōmy do Ogrodzieńca ôd 26 do 28 kwietnia 2019 roku na Akademickie Mistrzostwa Polski w Kolarstwie Górskim.